Siemaneczko, jestem Kabane x. What? XD, ja wbiłem na kanał 30 subskrypcji już. XD, dziękuję wam bardzo. Ale XD. Wow. XD. Właśnie chciałem poinformować, że założyłem Discorda, że znów macie link w opisie oczywiście do Discorda. Bardzo zapraszam, bo często jestem właśnie tam na Discordzie, więc no naprawdę możemy sobie pograć na odcinku, jakiś nagrać odcinek razem, więc no naprawdę, więc spoczko. Ale what? 30 subskrypcji? Ja godziny temu patrzyłam na ten, no po prostu na subskrypcję, a tam miałem 27, what? Więc dobra, ja chyba muszę kończyć. Macie link oczywiście w opisie do Discorda i do wszystkich, więc do TikToka też chyba, więc elo.